Present Perfect.
Jednym z najczęściej wykorzystywanych czasów w języku angielskim jest czas Present Perfect, tak zwany teraźniejszy dokonany. Ze względu na brak odpowiednika w języku polskim może on sprawić początkującym problemy. Jednak postaram się go przystępnie opisać. Zacznijmy od zastosowania. Czas Present Perfect wykorzystujemy w następujących okolicznościach. Wyrażamy czynność z przeszłości i wskazujemy na jej wpływ na teraźniejszość.
I have cleaned my room.
Posprzątałam swój pokój. Nie wiadomo, kiedy to zrobiłam, ale efekt teraźniejszy jest taki, że pokój jest czysty. Wyrażamy czynność, która zaczęła się w przeszłości i trwa do chwili obecnej.
They have lived in Warsaw since year 2000.
Oni mieszkają w Warszawie od 2000 roku. Mieszkają w Warszawie cały czas od 2000 roku aż do chwili obecnej. Ukazujemy czynność, która zakończyła się przed chwilą lub w nieodległej przeszłości.
She has just finished learning.
Ona właśnie skończyła się uczyć. Jest to czynność zakończona przed chwilą. Wyrażamy nasze doświadczenia.
He has seen this film.
On widział ten film. On do tej pory już zobaczył ten film. Osoba zapytana o swoje doświadczenie, czy już gdzieś była, czy już słuchała jakiejś płyty, odpowie w czasie Present Perfect, jak w tym przypadku. Zdania w czasie Present Perfect składają się ze słowa pomocniczego have, używanego we wszystkich osobach oprócz trzeciej osoby liczby pojedynczej, gdy używamy has. Drugim istotnym elementem zdania jest zastosowanie past participle, czyli czasownika w trzeciej formie. Więcej o trzech formach czasownika oraz przykłady czasowników w trzeciej formie można znaleźć w części Podstawowe czasowniki. Pytania w czasie Present Perfect tworzymy poprzez inwersję, czyli zamieniamy miejscami czasownik posiłkowy have lub has oraz podmiot zdania. A więc:
Have I cleaned my room?
czy posprzątałem swój pokój?
Have they lived in Warsaw since year 2000?
Czy oni mieszkali w Warszawie od 2000 roku?
Has she just finished learning?
Czy ona właśnie skończyła się uczyć?
Has he seen this film?
Czy on widział ten film? W przypadku zdań twierdzących często stosuje się formy skrócone, które dla poszczególnych osób tworzy się w następujący sposób. I have, I've, you have, you've, he has, he's i analogicznie she's, its, we have, we've, they have, they've.
Zostały nam jeszcze przeczenia. Tworzymy je tak jak w przypadku innych czasów. Poprzez dodanie słowa not po czasowniku posiłkowym have lub has. Czyli otrzymujemy have not lub has not. Najczęściej w przeczeniach stosujemy formy skrócone haven't i hasn't. Oto przykłady przeczeń w czasie Present Perfect.
I haven't cleaned my room yet.
Jeszcze nie posprzątałem swojego pokoju.
They haven't lived in Warsaw since year 2000.
Oni nie mieszkają w Warszawie od 2000 roku.
She hasn't just finished learning.
Ona nie skończyła właśnie się uczyć.
He hasn't seen this movie.
On nie widział tego filmu. Czas Present Perfect występuje często z następującymi wyrażeniami. Before, przed.
I haven't done this before.
Nie robiłam tego nigdy wcześniej. Since, od.
I haven't been there since.
Nie byłam tam od tej pory. For, przez.
I have worked there for 2 years.
Pracowałam tam od 2 lat. Lately, recently. Ostatnio.
I haven't seen her recently.
Nie widziałam go ostatnio. Once, twice, three times. Raz, dwa razy, trzy razy i tak dalej.
I've met him only once.
Spotkałem go tylko raz. Already. Już, które występuje w zdaniach twierdzących.
I have already eaten it.
Już jadłem. Yet. Już występujące w przeczeniach i pytaniach.
Have you bought it yet?
Kupiłeś to już? Up to now or until now. Do tej pory.
I haven't felt like this until now.
Nigdy dotąd tak się nie czułem. This week, this month, this year. W tym tygodniu, miesiącu, roku.
I have been busy this week.
Cały tydzień byłem zajęty.